Witam Państwa serdecznie. Doktor Andrzej Kowalski z Państwa. Jako geriatra z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem widziałem setki przypadków seniorów zmagających się z typowymi dolegliwościami wieku podeszłego. Ale dziś chcę podzielić się czymś niezwykłym. Odkryłem grupę wyjątkowo sprawnych osiemdziesięcio- i dziewięćdziesięciolatków, którzy zachowują młodzieńczą witalność dzięki kilku prostym, ale przełomowym nawykom. Weźmy na przykład panią Helenę, osiemdziesięciopięcioletnią pacjentkę, która jeszcze rok temu ledwo chodziła o lasce i cierpiała na chroniczne bóle. Dziś regularnie spaceruje po parku, uprawia swój ogródek i bawi się z prawnukami. Jej transformacja rozpoczęła się od zrozumienia fundamentalnych zasad, którymi dziś się z Państwem podzielę. Przyznaję, początkowo byłem sceptyczny wobec niektórych z tych metod. Jednak obserwując setki przypadków i analizując najnowsze badania naukowe, zrozumiałem ich kluczowe znaczenie dla zdrowego starzenia się. To, co odkryłem, opiera się na trzech głównych filarach. Po pierwsze, odpowiednio dostosowana aktywność fizyczna, która nie przeciąża organizmu, ale systematycznie go wzmacnia. Po drugie, optymalne odżywianie wspierające funkcje poznawcze i witalność. Po trzecie, regularna stymulacja umysłowa połączona z aktywnymi kontaktami społecznymi. Każdy z tych elementów został potwierdzony najnowszymi badaniami naukowymi. Ale co ważniejsze, widziałem ich skuteczność na własne oczy. Nasi seniorzy często niepotrzebnie cierpią, podczas gdy rozwiązania są na wyciągnięcie ręki. W ciągu następnych minut pokażę Państwu dokładnie, jak wprowadzić te metody w życie. Przedstawię konkretne techniki i praktyczne wskazówki, które każdy senior może zastosować już od dziś. Zobaczycie też inspirujące historie innych pacjentów, którzy całkowicie odmienili jakość swojego życia. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno na pozytywne zmiany. Zapraszam do wysłuchania tych rewelacyjnych odkryć, które mogą odmienić jesień życia w naprawdę złoty okres. Zacznijmy od pierwszego filaru aktywności fizycznej. Wielu seniorów obawia się ruchu, myśląc, że może im zaszkodzić. Prawda jest dokładnie odwrotna. Weźmy przykład pana Tadeusza, dziewięćdziesięciodwuletniego emerytowanego nauczyciela, który zmagał się z depresją i bólami stawów. Na początku nie mogłem uwierzyć, że w moim wieku coś jeszcze można zmienić, wspomina pan Tadeusz. Ale doktor przekonał mnie, żebym zaczął od pięciominutowych spacerów. Kluczem jest rozpoczęcie od małych kroków i stopniowe zwiększanie aktywności.
Nasze ciało jest jak mechanizm. Przestaje działać sprawnie, gdy jest nieużywany. Badania pokazują, że nawet dziesięć minut regularnego ruchu dziennie może znacząco poprawić krążenie i wzmocnić mięśnie podporowe. Pan Tadeusz po trzech miesiącach systematycznych spacerów zauważył pierwsze zmiany. Przestały mnie boleć kolana, lepiej śpię. A co najważniejsze, wróciła mi chęć do życia. Przechodzimy do drugiego filaru, odżywiania. To nie dieta, ale mądre wybory żywieniowe. Pani Krystyna, siedemdziesięcioośmioletnia emerytowana księgowa, borykała się z problemami z pamięcią. Wprowadziliśmy do jej diety więcej kwasów omega trzy, witamin z grupy B i antyoksydantów. Zaczęłam jeść więcej ryb, orzechów i kolorowych warzyw, opowiada. Po kilku tygodniach zauważyłam, że lepiej pamiętam, gdzie położyłam klucze, a rozwiązywanie krzyżówek przychodzi mi z większą łatwością. Trzeci filar to aktywność umysłowa i społeczna. Badania jednoznacznie pokazują, że samotność i brak stymulacji intelektualnej przyspiesza proces starzenia. Dlatego zachęcam moich pacjentów do uczestnictwa w zajęciach grupowych, kołach zainteresowań czy uniwersytetach trzeciego wieku. Początkowo czułam się nieswojo wśród nowych ludzi, przyznaje pani Wanda, osiemdziesięcioośmioletnia pacjentka. Ale zapisałam się na kurs języka angielskiego dla seniorów. Dziś nie tylko mam nowych przyjaciół, ale spełniłam też marzenie o podróży do Londynu, gdzie mogłam samodzielnie porozmawiać z miejscowymi. Te trzy filary tworzą fundament zdrowego starzenia się, ale skuteczność tej metody zależy od systematyczności i stopniowego wprowadzania zmian. Nie chodzi o rewolucję, ale ewolucję nawyków. Bardzo ważne jest też odpowiednie nawodnienie organizmu. Wielu seniorów ogranicza picie płynów z obawy przed częstymi wizytami w toalecie. To poważny błąd, który może prowadzić do pogorszenia funkcji poznawczych i problemów z krążeniem. Pani Maria, osiemdziesięciodwuletnia emerytowana nauczycielka, skarżyła się na chroniczne zmęczenie i zawroty głowy. Okazało się, że piła zaledwie dwie szklanki wody dziennie. Po wprowadzeniu nawyku regularnego picia wody, minimum sześciu szklanek dziennie, jej samopoczucie znacząco się poprawiło.
Kolejnym kluczowym elementem jest sen. Jakość snu drastycznie wpływa na nasze funkcjonowanie. Pan Henryk, siedemdziesięciopięcioletni emerytowany inżynier, cierpiał na bezsenność. Wprowadziliśmy prostą rutynę wieczorną. Piętnastominutowy spacer przed snem, wyłączenie telewizora godzinę przed położeniem się, krótkie ćwiczenia oddechowe. Po miesiącu pan Henryk zauważył ogromną różnicę. Lepiej śpię, mam więcej energii w ciągu dnia, a nawet moje problemy z pamięcią się zmniejszyły. Opowiada z uśmiechem. Niezwykle istotna jest też prawidłowa postawa ciała. Wielu seniorów przyjmuje zgarbioną postawę, co prowadzi do problemów z kręgosłupem i oddychaniem. Pani Jadwiga, osiemdziesięcioczteroletnia pacjentka, dzięki prostym ćwiczeniom wzmacniającym mięśnie pleców i regularnym spacerom z kijkami nordikimi, znacząco poprawiła swoją postawę. Teraz córka mówi, że wyglądam o dziesięć lat młodziej. Śmieje się pani Jadwiga. A ja czuję się pewniej i stabilniej na nogach. Warto też wspomnieć o znaczeniu regularnych badań profilaktycznych. Często spotykam się z podejściem, po co się badać na starość. To błędne myślenie. Wczesne wykrycie problemów zdrowotnych pozwala na skuteczniejsze leczenie i utrzymanie dobrej jakości życia. Pan Stanisław, osiemdziesięciodziewięcioletni emerytowany prawnik, dzięki regularnym badaniom kontrolnym wcześnie wykrył początki cukrzycy. Dzięki szybkiej reakcji i wprowadzeniu odpowiedniej diety oraz aktywności fizycznej udało się opanować chorobę bez konieczności przyjmowania insuliny. Moi pacjenci często pytają, czy w moim wieku warto jeszcze wprowadzać zmiany? Odpowiedź zawsze brzmi tak. Organizm w każdym wieku ma zdolność do regeneracji i adaptacji. Kluczem jest systematyczność i cierpliwość. Teraz chciałbym podzielić się z Państwem czymś naprawdę przełomowym. Wynikami najnowszych badań nad plastycznością mózgu u seniorów. Wbrew temu, co sądzono jeszcze kilka lat temu, nasz mózg zachowuje zdolność tworzenia nowych połączeń neuronalnych nawet w późnym wieku. Pani Zofia, osiemdziesięciosześcioletnia emerytowana bibliotekarka, jest tego najlepszym przykładem. Po udarze lekarze nie dawali jej wielkich szans na powrót do sprawności. Ale dzięki połączeniu odpowiedniej rehabilitacji, ćwiczeń poznawczych i diety bogatej w kwasy omega trzy nie tylko odzyskała mowę, ale nawet zaczęła uczyć się obsługi komputera. To pokazuje, że kluczem do zachowania sprawności umysłowej jest jej regularne ćwiczenie.
Podobnie jak mięśnie, mózg potrzebuje systematycznej stymulacji. Dlatego tak ważne jest podejmowanie nowych wyzwań i nauka nowych umiejętności. Państwo często pytają mnie o suplementację. Prawda jest taka, że żaden suplement nie zastąpi zbilansowanej diety i aktywnego trybu życia. Jednak w niektórych przypadkach, pod kontrolą lekarza, suplementacja może wspomóc organizm. Pan Władysław, dziewięćdziesięcioczteroletni emerytowany profesor, dzięki odpowiednio dobranej suplementacji witaminy D trzy i magnezu znacząco poprawił jakość snu i zmniejszył dolegliwości bólowe stawów. Niezwykle ważnym aspektem, często pomijanym w kontekście zdrowia seniorów, jest sfera emocjonalna. Badania wykazują, że pozytywne nastawienie i aktywne życie społeczne mogą wydłużyć życie nawet o kilka lat. Pani Teresa, dziewięćdziesięcioletnia emerytowana pielęgniarka, po śmierci męża popadła w depresję. Namówiłem ją na dołączenie do grupy wolontariuszy w lokalnym schronisku dla zwierząt. Dziś, po dwóch latach, jest ich najbardziej aktywnym członkiem i inspiracją dla młodszych pokoleń. To właśnie takie przykłady pokazują, że wiek to naprawdę tylko liczba. Liczy się nasze podejście i chęć do działania. Każdy dzień przynosi nowe możliwości rozwoju i poprawy jakości życia. Na zakończenie chciałbym podkreślić najważniejsze elementy, które mogą odmienić jesień życia w prawdziwie złoty okres. Pamiętajmy, systematyczny ruch, nawet w małych dawkach, zbilansowana dieta bogata w naturalne składniki odżywcze oraz aktywność umysłowa i społeczna to fundamenty witalności w każdym wieku. Jak pokazują historie moich pacjentów, nigdy nie jest za późno na pozytywne zmiany. Pani Helena w wieku osiemdziesięciu pięciu lat odzyskała radość życia, pan Tadeusz w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat pokonał depresję, a pani Wanda w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat spełniła marzenie o podróży do Londynu. Zachęcam Państwa, zacznijcie od małych kroków. Może to być pięciominutowy spacer, nowa zdrowa przekąska, czy zapisanie się na zajęcia w lokalnym klubie seniora. Pamiętajcie, że każda, nawet najmniejsza zmiana przybliża Was do lepszego samopoczucia i większej niezależności. Jestem głęboko przekonany, że wiedza, którą się dziś z Państwem podzieliłem, może realnie odmienić życie wielu seniorów. Proszę, przekażcie te informacje swoim bliskim. Razem możemy sprawić, że starość będzie okresem spełnienia, aktywności i radości.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie szczegółowo omówimy techniki ćwiczeń pamięci dla seniorów. Dbajcie o siebie i pamiętajcie, na zdrowie pracujemy w każdym wieku.